Właśnie przybyłaś na przyjęcie w hotelu Bristol w Warszawie i wystarczyły trzy sekundy. Trzy sekundy, aby mieć absolutną pewność, że wszyscy tutaj urodzili się w zamożnych rodzinach. A ty nie. Twoja torebka nagle wydaje się podróbką. Twoja sukienka kupiona w Złotych Tarasach wydaje się zbyt oczywista. A twój akcent? Cóż, on zdradza, że nie uczęszczałaś do liceum imienia Staszica lub British School. Kiedy czujesz się gorsza, kobieta z torebką Chanel za dwieście tysięcy złotych prawdopodobnie martwi się, że jej mąż ma romans z dietetyczką. Albo co gorsza, z instruktorką Pilates. Ponieważ nawet zdrada musi mieć klasę, prawda? Mężczyzna ze złotym Rolexem pocą się ze strachu, ponieważ jego firma jest na skraju bankructwa, ale nie może tego okazać. Dwa tygodnie temu byłam na wydarzeniu w jednym z hoteli. Piękne kobiety, wszystkie bardzo szczupłe, botoks bez zarzutu. Jedna z nich, bogata, wyznała mi w toalecie. Karol, mam wszystko, ale czuję się jak śmieć. Mój mąż mnie zdradza. Moje dzieci chcą tylko moich pieniędzy i biorę trzy rodzaje leków na lęki. Jeśli chcesz opanować tajne kody kobiet z klasy wyższej i przestać czuć się obco w eleganckich miejscach, zapisz się do kanału natychmiast, włącz dzwonek i zostaw like. Ponieważ lukratywna elegancja istnieje, aby przekształcić zwykłe kobiety w magnetyczne osobowości, które nigdy nie muszą prosić o pozwolenie na błyszczenie. Zacznę od ujawnienia czegoś, czego nauczyłam się, gdy wykładałam na uniwersytecie przez trzy lata. Najbardziej niepewne studentki pochodziły właśnie z tradycyjnych rodzin. Wiesz dlaczego? Ich poczucie własnej wartości opierało się na kulach. Nazwisko, konto bankowe rodziny, mieszkanie na Mokotowie. Zabierz to, a co zostaje? Panika. Teraz pozwól, że powiem ci coś, czego nikt ci nie powie. Emily Post, która jest światowym autorytetem w zakresie etykiety od tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku, naucza, że prawdziwa elegancja nie polega na imponowaniu. Chodzi o to, aby inni czuli się komfortowo. Ale powiedz mi jedną rzecz. Jak sprawisz, że ktoś poczuje się dobrze, jeśli ty sama umierasz w środku? Ale jest jeden szczegół, którego prawie nikt nie zauważa w takich sytuacjach społecznych. Za każdym razem, gdy wchodzisz do pomieszczenia i czujesz się pomniejszona, padasz ofiarą mechanizmu psychologicznego zwanego wyzwalaczem statusu. To to samo, co dzieje się, gdy paw rozpościera swoje pióra. Czysta demonstracja w celu zaznaczenia terytorium. Diana Vreeland, która była legendarną redaktorką Vogue, powiedziała kiedyś, że elegancja to odmowa. Nie mówiła o ubraniach. Mówiła o odmowie pozwolenia, aby otoczenie określało twoją wartość. Teraz nadchodzi część, która zmienia wszystko. W zeszłym miesiącu obserwatorka wysłała mi desperacką wiadomość. Została zaproszona na biznesowy lunch w restauracji Akademia. Stolik z żonami biznesmenów, wszystkie z nazwiskami, które widzisz na szpitalach i budynkach przy Alei Jerozolimskich. Weszła, usiadła i napisała do mnie z toalety płacząc. Karol, wyglądam jak intruz. Wszystkie tutaj były na wymianie. Mówią trzema językami i noszą Cartier jak tanią biżuterię. Pierwsza strategia, która zmieni twoje życie.
Zidentyfikuj wyzwalacz. Kiedy przyjdzie ta chęć porównywania się, natychmiast się zatrzymaj i powiedz sobie: to tylko mój prymitywny mózg reagujący na symbole statusu. To nie jest rzeczywistość. Debret, który jest praktycznie Biblią brytyjskiej etykiety od tysiąc siedemset sześćdziesiątego dziewiątego roku, ma fascynującą niepisaną regułę. Prawdziwa arystokracja nigdy nie musi udowadniać, że jest arystokratyczna. Pomyśl o tym przez chwilę. Druga strategia. Oddziel swoją tożsamość od swojego wizerunku. Oczywiście musisz ubierać się odpowiednio. To podstawowy szacunek, ale twoja wartość nie tkwi w metce na twoich ubraniach. Irena Eris zbudowała imperium kosmetyczne i zaczynała od małego zakładu. Janina Ochojska założyła Polską Akcję Humanitarną i pomagała milionom ludzi, pochodząc z zwykłej rodziny. One nie miały kolebki, miały coś lepszego. Pewność siebie zbudowaną, a nie odziedziczoną. I tutaj pojawia się wyjątkowa okazja, którą muszę się z tobą podzielić. Jeśli naprawdę chcesz zrozumieć i opanować wizualne i behawioralne kody bogatych kobiet, właśnie uruchomiłam mój kurs Wyglądaj na bogatą, nie wydając dużo. I słuchaj, ma on promocyjną cenę startową, ponieważ lekcje są stopniowo udostępniane. Gdy kurs będzie kompletny, cena wzrośnie do pełnej wartości, bez żadnych zniżek. Ten kurs uczy dokładnie tego, jak ubierają się, zachowują, mówią i pozycjonują się kobiety z elity. Nauczysz się sekretów, które przekształcają zwykłą kobietę w kogoś, kogo wszyscy traktują z szacunkiem i podziwem. To rodzaj wiedzy, która zmienia sposób, w jaki świat cię postrzega i, co ważniejsze, jak ty postrzegasz siebie. Link znajduje się w opisie i sugeruję, abyś zabezpieczyła swoje miejsce teraz, ponieważ ta cena nie potrwa długo. Wracając do strategii. Pamiętasz tę moją obserwatorkę w akademii? Kazałam jej wykonać ćwiczenie mentalne. Wyobraź sobie wszystkich w tej restauracji bez ubrań. Bez marek, bez biżuterii, bez nazwisk. Co zostaje? Ludzie. Po prostu ludzie z tymi samymi neurozami co ty. To przypomina mi, jak byłam młodsza i myślałam, że jestem popularna. Moja pewność siebie pochodziła z akceptacji przez właściwą grupę. Ale to była iluzja. Więc gdy straciłam tę popularność, odkryłam, że prawdziwa pewność siebie pochodzi z zupełnie innego miejsca. Trzecia strategia, i ta jest transformująca. Zrozum, że masz przewagę, której oni nie mają. Twoja pewność siebie została zdobyta ciężką pracą. Zbudowałaś ją pokonując każdą przeszkodę, każde odmówienie, które otrzymałaś. Każdy raz, gdy musiałaś udowodnić swoją wartość. Ich pewność siebie często jest pożyczona. Pochodzi z nazwiska rodziny, spadku po dziadku, dyplomu z Uniwersytetu Warszawskiego lub S G H opłaconego przez tatę. Zabierz to, a co zostaje? Ale twojej nikt nie może ci odebrać, ponieważ zbudowałaś ją cegła po cegle. Magazyn Forbes Polska opublikował fascynujące badanie na temat kobiet, które zbudowały fortuny versus kobiet dziedziczek. Zgadnij, kto miał wyższy poziom odporności i osobistej satysfakcji? Dokładnie. Te, które zbudowały wszystko same. Mam zdanie, które noszę ze sobą. Elegancja to cicha rebelia.
Nie zgadzać się z społecznym cyrkiem, ale uczestniczyć w nim na własnych warunkach. To jest prawdziwa moc. Słuchaj, jestem rygorystyczna w moich poglądach. Nienawidzę wulgarności. Przekleństwa wywołują u mnie dreszcze i wierzę, że kobieta powinna mieć klasę. Ale klasa nie polega na posiadaniu. Chodzi o bycie. Ale o to, czego podręczniki etykiety ci nie powiedzą. Najbardziej ekskluzywne kręgi w Polsce mają sekret. Boją się autentyczności. Dlaczego? Ponieważ autentyczności nie można kupić, odziedziczyć ani sfałszować. A ty, kochana, masz tego pod dostatkiem. Nie potrzebujesz ważnego nazwiska. Nie potrzebujesz konta z ośmioma cyframi w bankowości prywatnej. Nie musisz studiować w Szwajcarii. Potrzebujesz tylko jednej rzeczy. Odwagi, aby zajmować swoją przestrzeń bez przepraszania za swoje istnienie. Następnym razem, gdy wejdziesz do pomieszczenia i poczujesz te motyle w brzuchu, zapamiętaj to. Nie jesteś tam przez przypadek. Zasługujesz na to, aby być w każdym miejscu, do którego cię zawiodą twoje stopy. A jeśli ktoś sprawi, że poczujesz coś przeciwnego, cóż, to mówi znacznie więcej o braku klasy tej osoby niż o tobie. W końcu, jak mówią najbardziej szanowane podręczniki etykiety na świecie, prawdziwa elegancja polega na tym, aby wszyscy czuli się mile widziani. Ten, kto sprawia, że czujesz się gorsza, łamie pierwszą zasadę wysokiego towarzystwa. I oto mantra, którą chcę, abyś zapamiętała. Klasy się nie wyjaśnia, się ją czuje. Ponieważ na koniec dnia, gdy światła gasną i maski opadają, wszyscy wracają do domu z tymi samymi wątpliwościami, tymi samymi lękami, tymi samymi niepewnościami. Różnica polega na tym, że ty pracujesz nad swoimi. I to, moja droga, stawia cię kilometry do przodu. A ty, moja kochana, nie musisz łamać żadnych zasad. Musisz tylko przepisać swoje własne. Jeśli ten film miał dla ciebie sens, podziel się nim z tą przyjaciółką, która również musi to usłyszeć. I powiedz mi w komentarzach, która sytuacja społeczna najbardziej cię onieśmiela? Porozmawiajmy o tym, ponieważ tutaj w Lukratywna Elegancja nie boimy się mówić prawdy. Skomentuj zdanie. Klasy się nie wyjaśnia. Się ją czuje, jeśli jesteś gotowa przepisać własne zasady z elegancją. I jeśli chcesz wesprzeć kanał i uzyskać dostęp do ekskluzywnych treści o elegancji i wyrafinowaniu, rozważ zostanie sponsorką poprzez nasz klub członkowski. Wartości zaczynają się od zaledwie sześciu złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy miesięcznie. Wystarczy kliknąć przycisk Zostań członkiem tutaj pod filmem. Twoje wsparcie pomaga mi nadal dostarczać wysokiej jakości treści, które zmienią Twoje życie. Edukacja jest podstawą, klasa jest wyborem. A Ty już dokonałaś swojego wyboru, będąc tutaj. Do następnego filmu. I pamiętaj, nie musisz niczego nikomu udowadniać. Musisz tylko być nienagannie sobą.